Witam wszystkich w kolejnym odcinku. A, robimy stronę W W W. A dzisiaj a, chciałbym trochę porozmawiać odnośnie a, czcionek, które używacie. Są to rzeczy, o które pytaliście mnie ostatnio na grupie, a więc stwierdziłem, że puszczę kolejny odcinek i będzie on poświęcony tylko i wyłącznie czcionkom. A wcześniej, gdy robiliśmy, gdy konfigurowaliśmy nasz template, dodawaliśmy różnego typu czcionki. Każdy później wybierał sobie i dodawał jeszcze więcej tych czcionek albo ujmował tych czcionek, zależy, co używacie. A maksymalnie na stronie powinniście używać do trzech czcionek. Idealnie jedną, natomiast wiadomo, każdy by chciał odróżnić sobie tytuły a od tekstów i mieć też na przykład, nie wiem, jakąś dodatkową czcionkę, taką alternatywną na jakieś przyciski albo coś, a typu takie tytuły na zdjęciach. Niemniej jednak z reguły dodajemy czcionki, które są a, w Google, czyli używamy Google Fonts. Tak? To jest nasz zasób czcionek, a i na tym bazowaliśmy. W template'cie naszym, jak wejdziecie sobie na backend i na template, macie coś takiego jak font stack. Tu je dodawaliśmy, prawda? Na naszej stronie, którą tworzymy tu, a mamy trzy rodzaje czcionek. Playfair, Poppins i Cormorant. I wszystko byłoby świetnie, natomiast do optymalizacji, gdy już chcemy rzeźbić na milisekundy, to jest za dużo. Powinienem po pierwsze mieć dwie czcionki, a natomiast zobaczmy, co ja tak naprawdę używam. Jest taki fajny extension a What Font do Google Chrome i, i, i on jest o tyle fajny, ponieważ pokażę Wam, jaka czcionka jest dokładnie użyta na tej stronie. I klikając sobie to, widzę, że tutaj mam Playfair, tu mam Poppinsa, tu mam Playfair, tu też Playfair, Poppins, Poppins. I tak naprawdę mam tylko dwie czcionki. A, a w moim WordPressie mam jeszcze trzecią, która się nazywa Cormorant. Więc wchodząc jeszcze na Theme Options, możecie zobaczyć w Typography, czy ja tą czcionkę faktycznie dodałem. No jak widać, ja tu mam jeszcze kilka innych dodanych, typu jakiś grafik, która jest ręcznie zrobioną czcionką, a i font default, której kompletnie nie używam. Zatem zaczynamy czyszczenie czcionek w tym miejscu. Pierwsze co, pozbędę się tej czcionki grafik, ponieważ ja jej nigdzie na mojej stronie nie widzę. Autentycznie nigdzie. Tu też nie ma grafika. Zatem grafik idzie do śmietnika, nie potrzebuję jej ładować.
Cormorant idzie do śmietnika, nie potrzebuję jej ładować. Default idzie do śmietnika, bo ja też jej nie będę ładował. Zostają mi dwie czcionki, Playfair i Poppins i wszystko jest ok. Klikam Save Changes. Zawsze jeszcze możecie sobie potwierdzić to w Customize, jeżeli wejdziecie na General i zobaczycie, jakie tu macie czcionki. No jak widzicie, mam Poppins, Poppins, Playfair, Poppins w menu. Mam czcionkę Poppins. Ok, wracamy do Font Stack i pozbywamy się Cormorant. Następnie pozostają jeszcze style. Jak zobaczycie i klikniecie na daną czcionkę, to po prawej stronie wyświetlają się style. Założę się, że ja wszystkich nie używam. Nawet połowy nie używam. Tak samo subsety. Devanagari, ja nie używam takiego języka. Pozostają u mnie latiny tak naprawdę, bo polskie znaki macie w latin. Wejdę jeszcze na Playfair, wietnamski, cyrylika. To są rzeczy, których ja nie będę używał na pewno. Więc odhaczam to. Zapisujemy. W tym momencie moja, moje query do Google na pobranie czcionek zmniejszyło się znacznie, ponieważ dodatkowe znaki, inne rzeczy, wszystko odpadło mi. Teraz a muszę zerknąć, jakie rozmiary tych czcionek używam. Chodzi o grubość, o, o ciężar tych czcionek. Więc użyję sobie What Font i kliknę na przykład na ten tytuł. Jak zobaczycie, to jest czterysta. Ten Poppins to jest czterysta. Ten Poppins to jest czterysta. Ten Poppins to jest sześćset. Więc czterysta, sześćset to jest norma u mnie. Wrócę na stronę główną. I jeszcze raz What Font. czterysta italic. czterysta italic. czterysta italic. czterysta. sześćset. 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 czterysta. Jak widzicie, sześćset i czterysta plus wariacje pod tytułem pochyłe to jest na razie norma u mnie. Ten duży to jest pewnie też czterysta, ale sprawdźmy to. Też czterysta, czterysta, czterysta. Ja już więcej czcionek nie będę miał. To są dwie wariacje, które używam. czterysta, sześćset plus italic. Więc wchodzimy na Playfair. Regular to znaczy czterysta. Bold i black mogę odhaczyć, ponieważ nigdzie ich nie widziałem na mojej stronie. A jeżeli chodzi o Poppins, nigdzie nie używałem setki, dwusetki, trzysetki, czterysetkę używam, pięćsetki nie, sześćsetkę używałem, natomiast wszystko co dalej odhaczamy, ponieważ ja tego nie użyłem na swojej stronie. W tym momencie zobaczcie, ile styli mi odchodzi. Dzięki temu właśnie zoptymalizowałem czcionki na swojej stronie. Bardzo prosty zabieg do uzyskania lżejszych query, jeżeli chodzi o Google. W tym momencie Google nie wysyła mi tych styli, wysyła mi tylko czterysetkę w dwóch stylach, zatem dwie czcionki, cztery i sześć w totalu. Świetna sprawa, bardzo prosta rzecz do zrobienia, a życzę powodzenia. Natomiast jeżeli ktoś nie ma zamiaru instalować WhatFont, zawsze możecie sprawdzić rozmiar czcionki w Google Chrome, klikając prawym przyciskiem i wybierając Inspect. W tym momencie, jeżeli będziecie badali ten element, przewijając niżej do styli czcionki, zobaczycie po prawej stronie jej grubość w tym oto miejscu. Jak widzicie, to jest czterysta Playfair. I dokładnie to jest czterysta Playfair. Tak samo to możemy sprawdzić prawym przyciskiem Inspect i od dołu szukacie. I tu też mam czterysta Poppins. Mam nadzieję, że to ułatwiło Wam teraz życie, a i jesteście już na dobrej drodze, aby optymalizować swoje strony. Dziękuję serdecznie. Do następnego odcinku.